To nie ma sensu. Wow, normalnie aż dwóch. No, należy wam się medal. A. Dziękuję. Te straty są o niebo... wyglądają o niebo lepiej. A z nim trzeba się będzie teraz zmierzyć. A ja wiele nie mam. Co gorsza, nie mam już swoich miast. No, w sensie, że mojej rasy. Dobra, ale przynajmniej gracz fioletowy już jest prawie martwy. Więc skupię się na razie na eliminacji jego. O. Wysyła kogoś. A w sumie zajmuj. Chociaż trzeba było chyba się zabrać. No nie. Teraz odbicie miasta będzie dużo, dużo gorsze. Nienawidzę walczyć ze swoimi. To tak wkurwia po prostu. Że nawet... No już mi zajęli miasto. Czy nie będzie na pewno szczęście. Dużo szczęścia. I potem jak tylko Dobra, nie chce mi się, wybaczcie. A ja skupię się na... Oczywiście już zdążył powykupywać prawie że najlepsze. Ale miło z ich strony moim trochę miasto rozbudował. I za darmo mam już ten... Które? Ten jest tęczowy oddech. A, to jest... Zostanę przy standardach. Dobra, i teraz... Strzelcy. Muszę... A w sumie wszystko i leci do mnie bez wyjątków. Muszę odbudować armię. Co kurwa? Jakiś chuj atakuje moje karawany. Kutafil zawszony.
Jest tu coś jeszcze... Dobra. Pora na... Ach, przepraszam. Pora na ulubionego wroga. Na pewno to będą... Nie mam żadnych... Ja pierdolę. Dobra. Niech będzie tak. No właśnie. Dobra. Chodź tutaj. Was już wezmę. Albo nie, wy macie dotrzeć bezpiecznie do miasta. Dobra, to jest wręcz wymarzone straty. Teraz trzeba się raz na zawsze zająć fioletowym kutafonem. To jest jedyne już ich miasto. Muszą polegać na nie swoich, już wyjścia nie mają. To już jest chyba tam ich najsilniejszy bohater. Jak wyeliminuję fioletowego, no a to już ten. Ma przerąbane. Dobra, zobaczmy co z nim. Średni. To ja jeszcze trochę tutaj odbiję moje miasto. A może nawet uda się tego fioletowego kolesia ten wyeliminować. To jest właśnie denerwujące w walce ten z mrocznymi elfami. Trzeba się cały czas po nich odbudowywać, a ten już coś konkretnego ma, widzę.
Dobra. Wszystko z tego miasta. Odbudowujemy się już na maksa. A ten postanowił zwiać. Tym gorzej dla niego. Dobra. W dupie. Z nimi. Fioletowy już jest z góry skazany na porażkę, od razu mówię. Jest już w ślepym kącie. Czy jak to się tam nazywa? Znaczy w kozim rogu, o, tak to się nazywało. Tylko ten kutafon mnie martwi, bo już tutaj widzę, że poziom wyzwanie to już coś konkretnego tam musi mieć. To ja muszę dalej budować swoją armię. No akurat dobrze się składa. Już na zaklęciach specjalnie nie będę polegał. Za późno trochę na to. Dobra. Dobra. To oczywiście bierzemy wszystkich strzelców, to obowiązkowo. Smoki. I one. Chociaż chciałbym mieć tych łuczników trochę więcej, ale mam już 60 druidów, to to mi chyba rekompensuje bardzo dobrze. Trochę tutaj. O, proszę, nie wykupił. Dobra. Mamy okręt szalasy? Fajnie ją mamy. Tylko pytanie, czy jest jakiś wolny okręt? Chyba nie ma takiego. No nie ma, więc będę zmuszony go kupić tak czy siak.
Dobra. I teraz będzie gania. I chyba jednak skuszę się na ten sekstans morskich elfów. Ale no nie, poradzimy sobie. O, świetnie. Podpisaliście wyrok na gracza właśnie fioletowego. Bo już nie ma swoich własnych miast. Musi bazować na obcych. Dobra. Z tamtego miasta wyjmę wszystkie jednostki. Przynajmniej tyle, ile się da. Mam nadzieję... No nie, płynie w drugą stronę. Nienawidzę tego. A co on tam ma? Dobra. Nie złapiemy go raczej, jak będziemy na... Ale te miasto już jest chyba bez ochrony żadnej, z tego co widzę. Dokładnie. Dobra, to my mamy większe szanse na złapanie go raczej na lądzie. Bo doskonale wiem, co on zakombinuje. No, a poza tym jeszcze będziemy stosować portal miejski, jak się tylko zbliżymy na jakąś znaczącą odległość. Nieznaczną od siebie odległość. No tutaj widzę, że się niezły pierdolnik szykuje na mnie. Że oni chcą tutaj zgotować jakiś... No, śmiało, ja mam tylko 3 dni. To ten kutas wyprawia. Luzik to też przewidziałem. Ale serio, już chciałbym dobić tego fioletowego gracza. Bo już mnie zaczyna wkurwiać powoli. Delikatnie mówiąc. No ja raczej już nie zdążę tam, bo potrzebuję dnia na wejście na okręt, ale... Ja... Dobra. A, wir. Niedobrze. Tam jest wir. I nie wiem, gdzie on prowadzi. Oni już tu mi szykują. No już tu jest. A ja nie mam czasu się nimi zająć. I znowu będę musiał miasto poświęcić. Tak do zajebania po prostu. Można się załamać po prostu.
Ale to jest pierścień złamanej woli. To on trochę po... Wiedziałem, że... To nas wydymał nieźle. Kurna, trudny ten scenariusz. Naprawdę trudny scenariusz. Dobra, ja wyłażę, bo z buta mam większe szanse, żeby zdążyć. A tygodniowy przychód to i kilka drobnych to raczej za mało, żeby się obronić. Zdecydowanie za mało. Przynajmniej mam jakieś darmówki. Marne pocieszenie. Zwłaszcza, że nieprzyjaciel nie ma oporów przed atakowaniem karawan. Tak myślałem, robi dokładnie to, co przewidziałem. Możecie przestać mi robić tutaj mini inwazję. Tak bardzo bym prosił. Ja coś tak czuję, że jestem na wyczerpaniu. Aj, nie mam już Kapitolu, cudownie. Więc jestem w jeszcze... To oczywiście znowu wszedł na statek. Ale nie mogę mu tak po prostu odpuścić. O i wiecie, to jest nic innego jak pierdolona inwazja. Ja będę go gonił. Tak chyba w kółko, no. O! Dobra, podpisał właśnie na siebie wyrok. Mam już go w zasięgu. Tylko teraz, żeby nie spierdolić czegoś. Oczywiście oni zaatakują miasto, już nic na to nie poradzę. Jeden się chyba... Nie, nie schował się.
Mam go w zasięgu. Ale zanim go zaatakuję, wyjmę jeszcze posiłki. I zbuduję Kapitol. Koleś. Idź się modlić. Idź się modlić do Malasy. Już żadnych szans nie masz. Jeszcze chwilę złe ulepszenie dał i bym się po prostu walnął w łeb porządnie, bo ile można te same błędy popełniać. A, trochę straciłem, ale dalej go dosięgam, a ty masz niski poziom, więc jesteś trochę w dupie. I przejmę ci łódź. Chyba że ona zniknie po walce. Czego bym się chyba powinienem spodziewać. Dobra. Ciśniesz. Trochę źle zrobiłem. Ja już wczytam save'a. Zapomniałem rozdzielić strzelców, a ja nie mam ochoty jakoś, żeby stracić w szybkim ruchu właśnie ten. Ewentualnie zostawię to komputerowi, bo straty nie są wcale takie demotywujące. Dobra, i tam, żeby zablokować dojście do strzelców wyższym jednostkom. Chociaż on tu już takich chyba raczej nie ma. A i nie ma tych dziwek. Cudownie. Dobra, oczywiście rezygnujemy z pasywnej gry. Tutaj już nie ma co być pasywnym. Przydałoby się, że tak oni przy okazji oberwali, ale... 3 do 4, Boże. Oni są naprawdę nieźli.
Ale był rzut. Już tylko 3 do szczęścia, a więc się nie będę spodziewał rzutów. No kurwa mać. No, oni chyba coś bardzo lubią tą taktykę. A teraz trochę oberwiemy. I chyba jednak pozwolimy, żeby komputer rozegrał tą walkę. Super. Wiecie co? Pozwolę to komputerowi rozegrać, bo wolę stracić trochę tych wyższopoziomowych niż naprawdę mnóstwo jednostek. Dobra, pora.